dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, przed mikrofonem Krzysiek, zaczynamy pięć dni info. Zapraszam. Wojewoda Mazowiecki wyznaczył Wiolettę Krzyżanowską na mazowiecką kuratorkę oświaty. Od trzydziestu lat pracuje w edukacji, była dyrektorką warszawskiej szkoły podstawowej numer trzysta dwadzieścia trzy, otrzymała również liczne wyróżnienia i nagrody. Nie żyje ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski. Z pochodzenia Ormianin, współzałożyciel Fundacji imienia Brata Alberta, orędownik ofiar wykorzystywania seksualnego przez duchownych. Zmarł na raka w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat. Szymon Hołownia przeniósł tegotygodniowe obrady na przyszły tydzień. Swoją decyzję tłumaczył obecnym głębokim kryzysem konstytucyjnym. Niektórzy uważają, że powodem były demonstracje, które odbyły się jedenastego stycznia. W Pałacu Prezydenckim doszło do zatrzymania Macieja Wąsika i Mariusza Kamińskiego. Policja dostała się do Pałacu Prezydenckiego i przewiozła posłów do Grochowa. W czwartek jednak Kamiński trafił do Radomia, a Wąsik do Ostrołęki. Prezydent Andrzej Duda wszczął postępowanie ułaskawiające. Sąd rejestrowy odrzucił wniosek ministra Sienkiewicza o zmianę władz T V P w K R S. Przedstawiciele organu tłumaczyli decyzję nielegalną zmianą władzy. Dzisiaj sąd odmówił wpisania nowych władz Polskiego Radia do K R S. jedenastego stycznia odbyła się ogromna demonstracja w Warszawie. Zaczęła się pod budynkiem Sejmu, gdzie miały miejsce przemówienia między innymi władz Prawa i Sprawiedliwości, małżonek osadzonych posłów oraz studentów. Następnie rozpoczął się marsz pod kancelarię premiera. Uczestnicy szli pod hasłami walki o wolność słowa, walki z bezprawiem rządzących oraz walki o wolne media publiczne. Domagali się również wypuszczenia Kamińskiego i Wąsika. Z powodu jutrzejszej nieobecności w Krakowie sobotnie programy zostają odwołane. Wyjątkami są nowinki i mainstream, które pokażą się w niedzielę.
To są już wszystkie informacje, które przygotowałem na dzisiaj. Spokojnej nocy życzę.